Nazywam się Anna Pawlak-Zawadzka. Jestem pasjonatką zdrowego stylu życia i ambasadorką wellness, twórcą i współtwórcą wielu projektów promujących zdrowy styl życia. A prywatnie mamą dwóch cudownych chłopców, ośmiolatka i dziewiętnastolatka. Jestem też autorką książki Powiedz chorobom stop. Dlaczego powstała ta książka? Dlatego, że w dzisiejszych czasach wiele osób jest strasznie zabieganych i nie każdy ma czas, żeby zdobywać wiedzę na temat właśnie co tu zrobić, żeby być zdrowym, jak zapobiegać. I dlatego powstała właśnie między innymi książka. Sama kiedyś prowadziłam bardzo niehigieniczny tryb życia. Przy taki czas zaczęłam chorować, a stwierdziłam, że przyjmowanie leków to niekoniecznie ta droga. Szukałam przyczyny, dlaczego choruję. I wiele lat właśnie tutaj wprowadzania zmian, zdobywania wiedzy, uczestniczenia w wielu warsztatach, szkoleniach, czytanie masy książek, wprowadzanie potem tych zmian tutaj do swojej osoby, w kierunku swojej osoby i mojej rodziny, to spowodowało, że zaczęłam więcej mieć energii, przestałam chorować, odpukać rodzina też, odpukać nie chodzimy na dzień dzisiejszy do lekarzy. A stosuję właśnie tę wiedzę, która jest w tej książce. Także polecam.